Tu Wszystkie Rzeczy. Będziemy rozmawiać o naszym wszechświecie i kosmosie, który się nadal rozszerza przez miliardów lat od jego powstania, wielkiego wybuchu. Mm. Teraz będziemy rozmawiać o Układzie Słonecznym najpierw i planety i księżycach. Wszystko o, tu składzie u naszej układzie planetarnej to gwiazd, nasza gwiazda Słońce i planety. To Merkury, Wenus, Ziemia, Mars i przechodzimy przez pas Planetoid i kolejne planety. Jowisz, Saturn, Uran i Neptun. I przechodzimy przez pas Kuipera i obłok Oorta i jesteśmy poza Układ Słoneczny. Teraz mówimy o Słońcu. Słońce powstało cztery i pół miliarda lat temu. Tu powstał cały Układ Słoneczny. Teraz Merkury. Merkury to najmniejsza. Merkury jest najmniejszą planetą całego Układu Słonecznego. Jest pozbawiony atmosfery i księżyców naturalnych, satelitów. I ma pokryty kraterami, przypomina nasz ziemski księżyc. Teraz, teraz Wenus. Wenus nie ma księżyców i ma atmosferę pokrytą chmurami. Panują tam błyskawice, tornada, deszcze siarkowe, kwasowe. I tam bardzo gorąco. To jest najgorętsza planeta tego Układu Słonecznego. To jest Ziemia. Ziemia, tu my mieszkamy, mieszkają tam ludzie, zwierzęta i rośliny. Tu panuje tam. Przy oświetlonej stronie Ziemi widać woda, oceany, rzeki, jeziora, kontynenty, a po nieoświetlonej stronie Ziemi można zobaczyć nawet światła miast z kosmosu nad Ziemią. I ma jeden księżyc. To ma na imię księżyc, ma tyle mórz. Widzimy tylko pierwszą stronę Ziemi. Teraz Mars. Mars to nazwaną czerwoną planetą. Nazwaną są kolorami. I ma oba bieguny i są marsjańskie łaziki amerykańskie, które badają Marsa. Mars ma dwa księżyce, Phobos i Deimos. To okrążają. To jest Planetoid, okrążający między orbitą Marsa a orbitą Jowisa, które, które okrążają Słońce szybkością. Jowisz to planeta olbrzym, gazowy olbrzym, największa planeta Układu Słonecznego.
Ma trzydzieści, trzydzieści prądów strumieniowych i ma wielką czerwoną plamę. I ma sześćdziesiąt siedem księżyców. Większość z nich to cztery, cztery księżyce, jak Io, Europa, Gnimedes, Kalisto. Saturn to kolejny gazoolbrzym. Ma to najpiękniejsza planeta Układu Słonecznego. Ma pierścienie złożone z lodu i pyłu, to okrążają z bardzo dużą szybkością. Panują też burze, jak wielka biała plama na Saturnie. I ma sześćdziesiąt dwa księżyców. Większość, który ma, posiada atmosferę, to Tytan. Uran to też gazoolbrzym. Ty też ma pierścienie, który jak tak krąży, jakby leżał na boku i wirował, jak beczka. I też ma księżyc, jak Oberon. I ma też taką chmury, tu okrążają. To tyle. Teraz lecimy do Neptuna. Neptun to ostatni planeta. Tu jest taka, który posiada prądy strumieniowe, chmury, układy chmur, wiatry i wielka ciemna plama. I ma wielu księżyców, jak Tryton. Teraz pan Kuipera, znajdujący się za orbitą Neptuna, to okrążają jakieś planety inne. Teraz Pluton. Pluton był to planeta karłowata, daleka. Teraz obok Oorta. To otacza cały Układ Słoneczny. A Słońce jest takie malucieńkie, malutkie. Takie malu, malucieńkie, malutkie. Słoneczko. I, i planety widać. I tu okrąż, i które otaczają miliardów komet. O, nieokresowych i okresowych komet. To odbijają jak kometa Halleya. Teraz układ lokalny. Nie, galaktyka Droga Mleczna to składa się paru setek miliardów gwiazd. I ma masywną czarną dziurę w samym środku, to wiruje. Układ lokalny znajduje się jak galaktyka Andromedy i Droga Mleczna. Inne galaktyki też się znajdują. Wszechświat to rozszerzająca bańka. Tu wybuchło i rozszerza się takiej, jest takiej wielkości. Jest takiej wielkości się znajduje. Bardzo dużej wielkości, jak prawie jak moja głowa. To było na tyle. Żegnam was. To wszystkie rzeczy. Pa.